Zapraszamy!
Dzień dobry, zapraszamy panią, pani Różowa cała, zapraszamy.
Dzisiaj mieliśmy okazję uczestniczyć w jedenastym Marszu Różowej Wstążeczki. Marszu, który ma na celu propagowanie badań profilaktycznych. W dzisiejszym marszu uczestniczyło zarówno panie, panowie, amazonki, które, które rok rocznie nas wspierają, ale także młodzież, którą pozytywnie postrzegamy to zjawisko, bo w ubiegłym roku była mniejsza ilość osób, w tym roku jest jeszcze większa. Więc podchwycili temat i zdają sobie chyba sprawę z tego, jak ważne są badania profilaktyczne. Chodzi o to, żeby właśnie ta idea badań poszła w świat.
Proszę Państwa, dlaczego, dlaczego sadzimy drzewa? Jak Państwo widzieli, sadzimy drzewa, perukowce. Co roku jest innym imieniem innej kobiety, które uczestniczą w marszu, Marszu Różowej Wstążeczki. W tym roku jest to dwudziesta pierwsza, dwudziesta pierwsza perukowiec i dwudziesty drugi. dwudziesty pierwszy imieniem jest Doroty i dwudziesty drugi jest imieniem Urszuli. Cieszymy się, że coraz więcej osób, kobiet uczestniczy w tym wydarzeniu.
Bardzo ważne jest to, żeby te marsze, ta idea tych wydarzeń była szeroko promowana wśród społeczności. W przypadku nowotworu piersi to, co jest najważniejsze, to przede wszystkim profilaktyka. Profilaktyka, czyli badania, samodzielne badania przez kobiety, badania profilaktyczne. Dzięki właśnie takim wydarzeniom e, możemy promować właśnie ideę tych badań. E, my na tych marszach mówimy o tym głośno, że najważniejsze w życiu każdej kobiety jest to, żeby przede wszystkim się badała, żeby dbała o swoje zdrowie e, i dzięki temu, że te marsze odbywają się praktycznie w we wszystkich większych miejscowościach w całej Polsce, bo październik jest miesiącem profilaktyki raka piersi. Dlatego e, my zachęcamy wszystkich, żeby mówić głośno o profilaktyce, żeby zachęcać wszystkie kobiety do badań, e, by to grono wszystkich tych kobiet, które tutaj są z nami, powiększało się, ale żeby były to zdrowe kobiety. Także apelujemy, kobiety, badajcie się.
Ja również krótko chcę dodać to, co moje koleżanki przedmów- przede mną powiedzieli. Jest to choroba, która spotyka nie tylko kobiety, ale i mężczyzn. Także tu trzeba być jako mężczyźni też wzięci pod uwagę. No cóż, dziś spotykamy się tutaj jako Amazonki, bo w całym województwie świętokrzyskim, w całej Polsce są te marsze organizowane, bo to jest marsz po prostu życia. On daje nam życie, żeby do jak największej ilości ludności dotarło, a szczególnie nam chodzi o miasto Busko.
Organizatorem tego jedenastego marszu i któregoś z kolei właśnie jest Stowarzyszenie Razem Dzieciom. Może być pytanie, dlaczego Stowarzyszenie Razem Dzieciom? Dziecko szczęśliwe to jest dziecko, gdzie jest rodzina szczęśliwa. Kiedy jest zdrowa mama, zdrowy tata, zdrowa babcia, zdrowy dziadziuś, to jest pełna rodzina, kiedy jest atmosfera, gdzie, gdzie choroba nie zakłóca. Dlatego tak bardzo ważne jest badanie, aby po prostu uchwycić chorobę wcześniej, żeby nie było później stresu, bo to odbija się również na dziecku. Dziękuję.